Hejka, hejka w nowym vlogu. Postaram się, żeby ten wstęp nie był długi. Znowu dłuższy czas nie nagrywałam. Mm, ostatnio nie mam weny, nie chce mi się, no ale dzisiaj jakoś tak wstałam, mówię, dobra, Tymek poszedł do żłobka, wezmę ten aparat i coś tam pogadam, żeby nie robić takich długich przerw, bo nie chcę. Z jednej strony nie chcę, a z drugiej strony ostatnio jest ciężko i hmm, dobra, zaczynamy. Zaczynamy vloga. Mam tutaj kawę w zimowym kubeczku. To jest najdroższy kubek, jaki mam w domu. On kosztował czterdzieści pięć złotych. W Empiku go kupiłam. Normalnie nie zapłaciłabym tyle za kubek. Tyle kasy za kubek. Zawsze kupowałam takie mm, kubeczki po parę złotych, maks piętnaście złotych. Gdzieś tam w Pepkowisku. No a tutaj czterdzieści pięć złotych kubek z Empiku. Normalnie bym go nie kupiła. Dlaczego go kupiłam? No parę lat temu e, chciałam sobie kupić kubek świąteczny, zimowy. Poszłam sobie do galerii, do Empiku. Wybrałam sobie ten, bardzo mi się spodobał, taki uroczy kubeczek, fajnie. E, no i nawet nie przyszło mi do głowy, żeby spojrzeć na cenę, bo ja nie byłam świadoma, że, <laughs> że kubki są takie drogie. No, no nie wiedziałam, no wcześniej kupowałam tańsze. E, no i podchodzę do kasy i gość mi mówi czterdzieści pięć złotych. Już tam nabił na terminal, nie? I wyciągnęłam kartę, żeby zapłacić i miałam takie, kurde, nie chcę. Nie chcę płacić za ten kubek czterdzieści pięć złotych. A zapłaciłam. Nie wiem czemu, może było mi głupio powiedzieć, że jednak go nie biorę. Możliwe. W każdym razie wzięłam, zapłaciłam, wyszłam z tego Empiku i żałowałam. W sumie niepotrzebnie, bo mam teraz fajny kubeczek, z którego, którego przyjemnie się pije kawkę. Arek też lubi ten kubek, no ale na zawsze zapamiętam jego cenę. Dobra, tak szybciutko e, opowiem, co u nas. E, ciężko ostatnio, ciężko. Ja jestem chora, co pewnie słychać. Mam zatkany nos, jakiś wirus nosa normalnie. E, Ponad tydzień temu Tymek wrócił ze żłobka z takim mega mocno zapchanym nosem, zatkanym, zapchanym. I Tymek przez tydzień nie chodził do żłobka, bo właśnie był chory. Przeszło też na Arka, teraz ja choruję. Julek taki ma lekki katarek, chociaż u niego w sumie jest najlepiej, natomiast jest ostatnio mega marudny i płaczliwy, dlatego że ząbkuje, prawdopodobnie ząbkuje. Tymek w domu, Julek marudny, ja chora. Wszystko się tak na siebie założyło. I co? No ale liczę na to, że te najgorsze dni mamy już za sobą i że będzie lepiej w końcu. Tym bardziej, że zbliżają się Mikołajki, trzeba ubierać choinkę, no, no żeby tak trochę nacieszyć się też tym przedświątecznym czasem, a później już świętami, żeby... Najważniejsze, żeby na święta być zdrowym, bo jak choróbsko się przyczepi, to nic nie cieszy. Więc tak, bądźmy zdrowi. To tyle we wstępie. Zaczynamy dzień. Mamy dzisiaj... Zaraz Wam powiem. Mamy dzisiaj środę, czwartego grudnia. Dobra, muszę iść Julusia wziąć, bo on już tutaj się wspina na łóżko. Ej! Na łóżko, znaczy to nie wspina się na łóżko, bo jeszcze jest za mały. Ale próbuję stać przy łóżku. Ej ty, bo polecieć na główkę. Ej, dobra, ja idę.
Cześć! O, tak robi Juluś. Już na nóżki próbuje wstawać, więc trzeba pilnować. Nie? Juluno, pokaż fryza. <laughs> Masz fajnego fryza. Juluno. <laughs> Ale super fryz, na imprezkę idziemy, co? Zamówiłam sobie ostatnio nową książkę i to będzie chyba ostatnia książka, którą przeczytam w tym roku. Jak widzicie, tytuł cztery tygodnie dla Ciebie. Przeczytałam już początek i autor zaleca, żeby pracować z tą książką właśnie przez cztery tygodnie. Więc akurat grudzień przeznaczę sobie na pracę z tą książką. No i co? Zaciekawił mnie opis i tak sobie pomyślałam, że ta książka pozwoli mi spojrzeć na, na to, jak ja działam <laughs> na co dzień z innej perspektywy. Bo jak mnie znacie, to wiecie, że ja żyję według listy zadań i zdałam sobie sprawę z tego, że ja nawet wolny czas dla siebie muszę zaplanować. I jak już dochodzi do takiego momentu, że ja się relaksuję, że ja robię coś dla siebie, to bardziej czerpię przyjemność z tego, że ja odhaczę zadanie na liście i traktuję ogólnie relaks jako zadanie, a nie potrafię jakby w pełni się cieszyć tą chwilą, którą mam dla siebie. Dlatego jak zobaczyłam tą książkę, to mówię, to będzie dobra książka dla mnie, że może pozwoli mi wyjść z tej pułapki produktywności, kontroli, właśnie ciągłego wykonywania zadań, bo ja mam wrażenie, że w takiej pułapce się znalazłam. Na przykład ostatnio przez te choroby też te dni były takie, no, że tą listę zadań musiałam olać, po prostu olać, a z drugiej strony mam wyrzuty sumienia, że nie zrobiłam tego, co sobie założyłam. I przeczytam teraz fragment. Pomyśl na początek o powszechnej dziś bolączce, jaką jest poczucie przytłoczenia niemożliwie długą listą obowiązków. Według Ciebie problem polega na tym, że masz zdecydowanie za dużo spraw do załatwienia i zdecydowanie za mało czasu, żeby się nimi zająć. Sądzisz, że jedyne, co możesz zrobić w tej sytuacji, to wykrzesać z siebie jeszcze więcej energii, odciąć się od wszystkiego, co Cię rozprasza i umiejętnie gospodarując czasem, dobrnąć do końca listy. To coś o mnie. Dlaczego ja ostatnio zrobiłam sobie to postanowienie bez telefonu do godziny dwunastej? Właśnie po to, żeby jeszcze mieć więcej czasu na wykonywanie moich zadań z listy. Czytam dalej. Tymczasem masz jeszcze bardziej pod górkę, bo tak naprawdę rzeczy, z którymi w swoim mniemaniu musisz się uporać, nie jest po prostu sporo, lecz na dobrą sprawę nieskończenie wiele. Zatem załatwienie ich wszystkich to nie tyle trudne, co wręcz niewykonalne zadanie. Naprawdę, yy, czuję, że ta książka trochę zmieni moje myślenie. Ja się chętnie podzielę z Wami jakieś ważniejsze fragmenty, pozaznaczam, może Wam poczytam, jak coś do mnie bardziej przemówi. No i zobaczymy. Będę pracować z tą książką przez kolejne cztery tygodnie, bo muszę już iść wydmuchać nos. I tylko jeszcze dopowiem, bo tutaj jest takie pytanko. A co jeśli czas, kiedy będziesz mieć wszystko poukładane, nigdy nie nadejdzie? Właśnie o to chodzi, że ja mam takie myślenie, Że jak już odhaczę wszystkie zadania z listy, to wtedy będę mieć spokój i będę mieć właśnie wszystko poukładane. A prawda jest taka, że tych zadań cały czas dochodzi, cały czas jest masa zadań bieżących i ta lista zawsze będzie zapełniona, nie? I nigdy nie nadejdzie taki czas, że wszystko będzie wykonane. I tak naprawdę takiego spokoju, takiego poczucia, że wszystko mam zrobione, mogę nie mieć nigdy. Dlatego mam nadzieję właśnie, że ta książka pomoże mi spojrzeć na to wszystko inaczej. Julo wstał, już taki niezadowolony. Wszystko nie idzie po naszej myśli, prawda? Jest godzina czternasta trzydzieści, a cimno. Mrzawka jakaś taka, Jezu, jaka pogoda beznadziejna, nie chce się wychodzić, ale dzisiaj jadę po Tymka. Jestem chora, ale muszę wyjść z domu, po pierwsze przewietrzyć się, a po drugie muszę zrobić zakupy, pojechać do Rossmanna, kupić trochę słoiczków dla Julusia i, i coś tam jeszcze. Nie wiem, coś tam, coś tam popatrzę. Boże, nienawidzę jesieni. <laughs> Jakby śnieg spadł, to było już tak trochę inaczej, nie? A nie, nie, masakra. Masakra pogoda. Patrzcie, co przyszło, nowy sprzęcior do kuchni. <laughs> W ogóle w topę Arek zaliczył, bo przyjechał kurier. Ja pierwsza zobaczyłam tego kuriera, poleciałam, żeby odebrać paczkę. No i przyszło to. Zapakowane tak, że widać, co jest w środku. I Arek mówi, ale wtopa, to miała być niespodzianka na Mikołajki. To miał być prezent od niego dla mnie, w sumie dla nas. I szok. <laughs> No i co, już nie ukrywał, nie? Dzień dobry z rana, zaczynamy nowy dzień. Ja jestem w świątecznej piżamce. Ogólnie to jesteśmy chorzy, ja się czuję fatalnie. Dzisiaj rano, już teraz to się rozbudziłam, już teraz to się rozbudziłam, ale rano to myślałam, że głowy nie podniosę z tego łóżka. No, że chora się czuję.
Chora?
No.
Jula, a ty moje.
Arek ćwiczył z rana, przyszedł teraz po treningu. Słyszę.
O, woda mi podbiera, woda mi podbiera.
Tak słyszałam, że walisz tam tymi hantlami na górze.
O. Siła, pompa, pompa. Dobry trening, dobry trening. <laughs>
<laughs>
Dobra, idę się myć.
Dobra. Ja nie wiem, skąd ta energia.
Która godzina w ogóle jest?
Drugie śniadanie?
No, może na owoce dzisiaj postawię.
Nieźle. Ja jeszcze pierwszego nie zjadłam.
Owoce. A później sok z pomidorów.
Powiedz mi lepiej, jak mam wyjść z choroby. Ciężka głowa, no. Katar, zatkany nos. Nie wiem, nie wiem. Najgorzej, że dzieci chore jeszcze, nie? Do tego. Julek jako tako, ale tak pokasuje i się zastanawiam, czy nie iść z nim do lekarza jednak. E, a Tymek wczoraj po żłobku gorączkował. Znaczy gorączkował, no taki stan podgorączkowy może bardziej, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem i dwa. Julek będzie jadł teraz śniadanko. Najprostsze śniadanie, które przygotowuję dla dzieci, to właśnie owsianka z bananem. A ja z tym plastrem, to jest Aromactive.
Przykleiłam sobie, żeby mi się lepiej oddychało i naprawdę mi się lepiej śpi z tym plastrem. Noc wcześniej Julkowi przyklejałam, bo miał taki trochę katar, ale już mu przeszł. Ten zapach, który się w pokoju z tego plastra unosił, to właśnie sprawił, że mi się bardzo dobrze spało i że ten nos był taki drożny. I teraz sobie nakleiłam tak, wiecie, żeby mieć bliżej nosa. I, i dobrze, dobrze mi się śpi z tym plastrem. Ciężko jest ostatnio, bardzo ciężko. Każdy dzień to jest taki, o Jezu, na przetrwanie. Muszę sobie dzisiaj zrobić moją miksturę. Mm, ostatnio sobie robiłam i to było spoko. Mm, e.
Mama, moje lubi gacie.
A że inhalację? Że ja muszę sobie zrobić inhalację? Nie, chodzi mi tu o miksturę taką, wiesz, z cebuli. Właśnie ostatnio sobie też robiłam, e, tylko że to robiłam na gardło bardziej. Ale myślę, że w takiej chorobie też pomoże, bo zawiera najlepsze składniki. Trzeba wydrążyć cebulę i do tej cebuli, do tego środka włożyć skrojony czosnek, imbir i łyżkę miodu. No i to wszystko tam zamieszać w tej cebuli i to musi postać w lodówce przez kilka godzin. No i potem jest gotowe do spożycia i można sobie jeść na chorobę. Tak, muszę to zrobić dzisiaj. Świąteczne akcenty na tym vlogu, piżamka. Um, a ten, dzisiaj może Arek zniesie mi choinkę z góry. Tymek, zjadłeś szybciej tą jajecznicę ode mnie. A jeszcze ci kanapki zostały. Ja teraz w ciągu dnia osiągam takie stany, że wszystko, dosłownie wszystko mnie denerwuje. Włączyłam teraz Tymkowi jakieś pioseneczki, bajeczki, żeby mieć trochę oddechu, bo już się skumulowało. Nerw mnie taki dopadł, ale dobra, już mi przeszło. To jest takie chwilowe, nie? Nachodzi i potem przechodzi, szybko przechodzi. Kończę tego vloga, nie ma sensu dalej nagrywać, bo ja nie wyrabiam. Jestem na granicy wytrzymałości. Julek za długo nie pospał. piętnaście minut! Śmiesznie. Jak Tymek jest w domu, to Julek ma problemy ze spaniem. No chyba że włączę jakąś muzykę czy coś, co zagłuszy Tymka, ale Tymka ciężko zagłuszyć. Otwieram teraz paczki. Mam pięć paczek. Wczoraj pięć paczek wyjęłam z paczkomatu. I to są prezenty, bo w tym roku postanowiłam, że prezenty zamawiam przez internet. I zrobiłam to też dużo, dużo wcześniej, żeby już mieć no, z głowy. Eee, I żeby nie latać na ostatnią chwilę Po sklepach. W ogóle już ja z tego rezygnuję, z tego biegania po sklepach, szukania prezentów. To nie dla mnie, lepiej sobie na spokojnie w internecie poszukać wieczorami. Tak siedzi się w tym telefonie. Ja ostatnio nawet na stronie drogerii spędziłam masę czasu. Poprzeglądałam sobie kosmetyki i no dużo wygodniej jest zamawiać przez internet. I tak będę robić, tak będę robić, to jest spoko. Tym bardziej, że jak ja wchodzę do takiego sklepu, czy nawet do takiego Rossmanna, to ja nie mogę się zdecydować, ja nie wiem na co patrzeć, tyle jest tego, a w internecie jakoś tak, no lepiej, lepiej. Otwieram teraz te paczki, tutaj mam duże pudło. No, co mi tu zaglądasz? Tymuś. Julek mi pomaga, Tymek mi pomaga, tutaj mam dwa duże pudła, tu już dwie paczki otworzyłam. Rozpakuję. Niestety nie mogę Wam pokazać, co jest w tych paczkach, bo no tutaj są prezenty, więc ktoś mógłby zobaczyć. Prezenty dla rodziny, prezenty dla dzieci, więc nie mogę tutaj pokazać. Dlatego w tym vlogu to już wszystko. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Papatki.